Witajcie, jesteście na kanale Człowiek z Pasją. Ja jestem Łukasz i dzisiaj porozmawiamy sobie o mojej przygodzie z Dacią Duster 1.5 diesel. Więc co, wchodzi intro i wszystko Wam opowiem.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Nim zaczniemy materiał o Daci Duster, w której sobie zaraz porozmawiamy o mojej przygodzie przez 10 tysięcy kilometrów i w sumie półrocznej przygodzie z Dacią Duster, chciałem Was zapytać, czy macie jakieś oczekiwania względem moich filmów. Mam na przykład w głowie top 10 na przykład terenówek do jakiejś kwoty. Top 10 rzeczy, które warto zabrać na biwak, albo po prostu które warto mieć na biwak. Czy jaki po prostu overlanding, jak na przykład szukać fajnych miejsc na wyprawę, jak ja szukam miejsca na jakieś wyjazdy, wyprawy, co warto właśnie zabrać ze sobą, po prostu jakie samochody na przykład byście chcieli zobaczyć, usłyszeć, które mi się nie podobają, które mi się podobają. Jakieś samochody typu SUV. Mam serię top 10, która w sumie lekko przymarła, ale chciałbym ją troszeczkę odnowić, więc na przykład mógłbym Wam powiedzieć o 10 SUV-ach, które warto kupić według mnie. Albo o 10 terenówkach, które warto kupić lub nie warto kupować, albo dlaczego. Więc takie po prostu luźne przemyślenia. I na dole w opisie filmu są linki do TikToka, Instagrama i zrzutki dla mnie. Jakby ktoś chciał mnie wesprzeć w moich relacjach, w moich filmach, to po prostu zapraszam. Link w komentarzu, w opisie filmu i po prostu całość tej kwoty będzie przeznaczona naprawdę na realizację tego. Na przykład, żeby pojechać na przykład na Śląsk, nagrać, mam w planach nagranie kilkunastu samochodów do moto opowieści, ale po prostu budżet się aż tak nie spina, żeby teraz jechać na drugi koniec Polski, żeby nagrać materiał dla Was, żeby to zobaczyło na przykład 10 czy 50 osób. Bo jest 750 subskrypcji, a oglądalność troszeczkę słabo. I dlatego ja też nie wiem, czy przestać nagrywać, czy nagrywać jeszcze więcej, żeby może przyprowadzić nowych widzów. Więc dajcie znać w komentarzu, a my idziemy do Daci Duster i sobie o wszystkim zaraz porozmawiamy.
Jak widzicie, stoi za mną moja Dacia Duster 1.5 diesel, pierwsza generacja. Jest to 2011 rok, więc to jest przedliftowy i takiej właśnie szukałem. 1.5 przedlift. Chciałem wersję z białym lakierem, wyszła z szarym, takim, to powiedzmy szary, ale jestem zadowolony ogólnie z auta. I opowiem Wam dzisiaj w tym odcinku, co w aucie zrobiłem przez pół roku użytkowania, co się działo przez 10 tysięcy kilometrów, już nawet prawie 12. Co się w aucie zmieniło, a może się nic nie zmieniło, jakie są plany. Nie większość z Was widziała mój pierwszy materiał z Dacią Duster, gdzieś tu będzie karta. Jak kupiłem ten samochód, pokazywałem, jak się siedzi samemu ze sobą, że można spać praktycznie z tyłu w samochodzie bez większych problemów. Jak silnik, wszystko, generacja, jak to wygląda, Wam wszystko pokazywałem, więc to będzie w pierwszym materiale. Dzisiaj opowiem Wam przez 10 tysięcy, co się działo, jakie kraje odwiedziłem, jakie fajne sytuacje albo niefajne się działy i ogólnie jak do tego doszło, że kupiłem Dacia Duster, bo chyba w pierwszym materiale tak o tym nie mówiłem. Jak pewnie wiecie, albo i nie, moim poprzednim samochodem była Łada Niwa i Łada Niwa była spełnieniem moich marzeń pewnie z 15 lat. Chciałem Niwę, tylko że Łada była fajna, naprawdę. Gdyby ktoś chciał się zapytać na pierwszą terenówkę, żeby nauczyć się jazdy w terenie i tak dalej, naprawdę Niwę jestem w stanie polecić. Natomiast była tak, trzydrzwiowa i mi to przeszkadzało po dłuższym czasie. Szukałem pięciodrzwiowej Niwy, jednak w tamten moment, jak szukałem, było 5 egzemplarzy na całą Polskę i one były w kwocie 40 tysięcy, co na tamten moment nie byłem w stanie tyle wydać na samochód. Więc kupiłem trzydrzwiową. Była w gazie i nie to, że mam coś do gazu, tylko że tam zasięg na zbiorniku gazu było 180 po mieście do 200, takie 250 w trasie, bo tam było chyba z tego co pamiętam 42 litry, albo tak, chyba 40 albo 42 litry była butla, więc takie chyba 36 było użytkowe, ona paliła takie 13-14 litrów gazu.
W terenie naprawdę fajne auto sobie radziło, jednak była po pierwsze trzydrzwiowa, mały bagażnik i chciałem coś bardziej takiego praktycznego i Dacia jest jak najbardziej takim samochodem, który chciałem. Kiedyś miałem okazję pojeździć Dusterami, czy to ekipa Toruń, czy kiedyś byłem na szutrach na Śląsku właśnie tylko Dusterami i naprawdę zobaczyłem, jak te samochody sobie radzą i doszedłem do wniosku, że na rajdy terenowe aż tak nie jeżdżę jak kiedyś, bo dzisiaj jest w sumie w tym roku jest 15-lecie mojej jazdy po rajdach, bo mój pierwszy rajd był w roku 10, więc można powiedzieć, że jestem 15 lat gdzieś tam po rajdach się kręcę. I tak, nie mamy tu reduktora, ale spokojnie sobie auto daje radę w terenie. Nawet na piasku jesteśmy w stanie trzeci bieg używać. Oczywiście po rozpędzeniu się, bo ruszenie to jest trudno, bo jedynka jest zwolniona do takiego stopnia, że producent zaleca nawet z drugiego biegu ruszać w mieście po asfalcie możemy ruszać. I to jest wada i zaleta, bo faktycznie ta jedynka jest krótka, w terenie to pomaga, ale wsteczny nie jest zwolniony, więc jeżeli robimy przód, tył, przód, tył, to jedynka jest krótka, wsteczny jest długi, jedynka krótka, wsteczny długi, wiecie o co chodzi. I problem jest to też takiego typu, że chcemy się włączyć mocno do ruchu, to w związku z tym, że jedynka jest krótka, to musimy jedynka, mocno, szybko dwójka i praktycznie od razu trójka, bo ta dwójka też jest troszeczkę wolniejsza niż normalny drugi bieg. Więc żeby włączyć się tak do ruchu, to agresywniej gdzieś tam wyskoczyć, to praktycznie jedynka, dwójka, trójka od razu szybko i gdzieś tam tą czwórkę dopiero zaraz wrzucamy. Jakie samochody brałem pod uwagę? Myślałem nad Hondą CR-V, bo mój pierwszym samochodem, jakim zdałem prawko, w sumie tak jak kupiłem miesiąc przed prawkiem, nie, przepraszam, miesiąc przed 18 kupiłem ten samochód. Była to Honda HR-V, czyli ta mniejsza, taka bardziej ładna, kwadratowa, która mi się bardziej podobała. Ona była chyba 9,9 rok, kupiona na przetargu z Lasów Państwowych i tak dalej. I myślałem może teraz, żeby sobie kupić Hondę CR-V, czyli drugą generację, ładna, fajna. Trójkę też myślałem, jednak bardziej mi się dwójka podoba, jednak dwójka jest starszym modelem. To są początki lat 2000, więc to takie chyba 2.2 czy 2.4 ona się kończyła, a tu mamy rok 11, więc to jest jakaś zaleta. I wada jest tego typu, że tam jest napęd tylko automatyczny, że nie jesteśmy w stanie włączyć tego napędu na stałe, tylko komputer sobie dostosowuje, czy mamy napęd na przód, czy mamy napęd na 4.
I to też dla mnie była wada. Na pewno zaleta była taka, że mamy równą podłogę i koło zapasowe mamy z tyłu na klapie. Jest to fajne z tego względu, że możemy sobie na przykład jakiś karnister założyć na koło, czy jakiś worek na śmieci. Takie są fajne, duże offroadowe. Jednak ten napęd i wiek tego samochodu mnie mocno zniechęcił. Myślałem też nad Nissan X-Trail, czyli tak naprawdę ten sam napęd co tu, bo uważam, że tu jest chyba jeden z lepszych napędów, bo mamy tutaj stały napęd na przednią oś, automatycznie dołączany tylny most, więc to jest fajne w górach, w jakimś śniegu, w sytuacji, kiedy popada jakiś śnieg, czy jedziemy z przyczepką, żeby czasami gdzieś ten tył ruszył. I mamy trzecią pozycję, czyli lock, czyli na stałe zablokowany mechanizm międzyosiowy i zapinany tylny most. To daje naprawdę różnicę auto a 4x4 i ono też jest chyba do 50 albo 60 km na godzinę. Jest ten na stałe, a potem już jest jakby znowu auto. Jednak no 60 km czy 50 w terenie to w zupełności wystarczy. Bardziej jeździmy, przynajmniej ja jeżdżę bardziej technicznie, więc bardziej te małe prędkości mnie interesują. I naprawdę czuć, jak ten tył nas pcha, więc nas spokojnie to wystarcza. Też myślałem nad jakąś terenówką może znowu. Jednak terenówki więcej palą, nie da się ukryć. Też terenówki są starsze w moim budżecie, więc też odpadało. Więc nawet też przez chwilę myślałem nawet kupić sobie Skodę Octavię 4x4, ale zrezygnowałem z tego względu, że jednak ten napęd, bardziej chciałem taki wyższy samochód, bardziej taki suwik niż osobowy z napędem 4x4, więc wybrałem Dustera i Wam powiem, nie żałuję. To była dobra decyzja. Tym samochodem byłem w 8 krajach przez te pół roku. Uznajmy tam 5 miesięcy, ale uznajmy pół roku. Nigdy nic się nie działo. A zresztą zaraz Wam powiem, co dokładnie w tym samochodzie zrobiłem. Może od początku, co robiłem w komorze silnika. Na dzień dobry po zakupie nie wiedziałem, kiedy był zrobiony rozrząd, kiedy był wymieniony olej w silniku, więc tak naprawdę wiedziałem, że tym samochodem będę jeździł troszeczkę dłużej niż tam pół roku czy rok, więc stwierdziłem, że zainwestuję w ten samochód troszeczkę. Więc kupiłem go koniec marca, a na majówkę już jechaliśmy do Szwajcarii z żoną.
Więc ja chciałem, żeby ten samochód był pewny, bo jednak przed nim było, no wtedy zrobiliśmy jakieś 3,5 tysiąca kilometrów majóweczkę. Więc od początku rozrząd, wymiana oleju w silniku, wymiana poduszek w zawieszeniu z przodu, bo czasami stukało, pukało, olej w przednim moście, olej w tylnym moście, olej w skrzyni biegów, wszystko było powymieniane, więc tyle było w komorze silnika. A czy robiłem coś jeszcze? Oczywiście, że tak. Wymiana z tyłu amortyzatory, bo jeden był wylany, więc automatycznie wymieniłem dwa amortyzatory, dwa łączniki stabilizatora tył, dwa łączniki stabilizatora przód. Teraz ostatnio wymieniłem drugi raz olej w silniku, bo już zrobiłem 10 tysięcy kilometrów. I tak wiem, jeden powie, że spokojnie można 15 tysięcy zrobić, drugi powie, że 30. Ja wymieniam co 10, wymieniony co 10 tysięcy kilometrów i następny będzie wymieniony również za kolejne 10 tysięcy kilometrów. I mam wszystko zapisywane w zeszycie, co kiedy było robione. A, założyłem hak holowniczy jeszcze z tyłu, bo to była podstawowa rzecz, której mi brakowało w tym samochodzie, że w Ładzie miałem hak holowniczy i przeprowadzki, nie przeprowadzki, to Ładą jechałem i nawet to na 200 ciągnęła, więc spoko. Dacia jeszcze nie ciągnęła ani razu przyczepki, ale jest hak założony. Tak jak mówiłem, założyłem tutaj hak holowniczy i co jest fajne, że nic nie musimy przerabiać, nic nie musimy, nie wiem, zderzaka obcinać, przerabiać. Normalnie w podłużnicy są 4 otwory przygotowane, są tylko takie gumowe zaślepki i jak kupujemy hak, to są normalnie takie tulejki w podłużnicy, są 4 śruby, producent wszystko daje, instrukcja obsługi, wszystko ładnie było i montaż tego haka nie był jakąś wielką filozofią. Chyba największą filozofią to po prostu dobrze podłączyć przewody elektryczne, żeby w gniazdku haka była dobrze podłączona. I to żadnej filozofii nie ma, więc hak jest normalnie wpisany w dowód rejestracyjny i możemy legalnie ciągnąć 690 kg na lekką i bodajże 1500, jak się nie mylę, z hamulcem. Więc hak, a i jeszcze jest ważna zaleta, tu jest hak holowniczy i teoretycznie jest tutaj ciężko szeklę włożyć, chyba że miękką szeklę, ja akurat mam jedną miękką szeklę, ale do szarpania gdzieś do tyłu, gdzieś w terenie, to wolę szarpać za hak niż za te ucho. Jednak czuję się bezpieczniej ciągnięcie za hak. I jest fajny taki patent, że jak robimy szeklę, to dobierzmy sobie taką szeklę, żeby ona z tej kulki tutaj nam nie wyskoczyła. Po prostu na haku się zaparła o kulkę. Tak sobie dobierzcie szerokość szekli, żeby to nie wyskoczyło. Taki mały patent, bo czasami są duże szekle i ta szekla potrafi wyskoczyć, a wtedy może być naprawdę wypadek i nieprzyjemna sytuacja.
Więc to się wydarzyło dookoła, więc hak, no i te wszystkie oleje, łączniki stabilizatora, dwie poduszki z przodu od zawieszenia, no dwa razy olej, wiadomo. No i to w sumie tyle. A tak to nigdy na sznurku nie jechała, nigdy nie jechała na lawecie. Była w wielu krajach, o jeszcze zaraz wam opowiem. Powiem wam o wszystkich krajach, w których ten samochód był przez ostatnie pół roku. Po zakupie samochodu w koniec marca auto było praktycznie przygotowane w miarę tak, żeby było wszystko sprawdzone, wszystko przejrzane, to co się mogło wydarzyć. I Czechy, Austria, bo tu mieliśmy pierwszy nocleg we Wiedniu, następnie Niemcy, Szwajcaria, Włochy. Jak we Włoszech, no to też Rzym, znaczy przepraszam, Italia, no czyli Watykan. Ja byłem fizycznie w Watykanie, ten samochód nie był. To jest jedyna naklejka, gdzie fizycznie ten samochód nie był, ale tam się chyba nawet nie da wjechać samochodem. No ale mniejsza o większość. Liechtenstein, Litwa, Łotwa, Estonia i Słowacja ostatnio. Litwa, Łotwa, Estonia będzie film i w sumie nie wiem, kiedy to opublikuję, bo teraz w sobotę wchodzi moto opowieści z rajdu Koguta, które ostatnio zmontowałem, o Hondzie Preludzie drugiej generacji. I w sumie mógłbym opublikować ten materiał, który teraz oglądacie, albo opublikować materiał, bo już mam nagrane, zmontowane, przygotowane do publikacji z Litwy, Łotwy, Estonii. I zastanawiam się, czy nie nagrać tego po prostu to, co teraz oglądacie, a potem Litwa, Łotwa, Estonia. Ale jeszcze zobaczymy. To może wam powiem, jakie mam plany na ten samochód. Chciałbym zamontować tutaj bagażnik dachowy. I teraz nie wiem, jaki bagażnik. Czy wyspawać sobie bagażnik samemu i zrobić tak, coś takiego, jak miałem w Ładzie. Jeszcze bagażnik z Łady mam na sprzedaż, aby ktoś był zainteresowany. Albo kupić taki kosz na Allegro. I się zastanawiam, bo belki, poprzeczki w sensie mam, tylko muszę zamontować. Tak samo mam snorkel, dostałem od żony na urodziny. Też muszę zamontować, już mam kupiony, więc tylko kwestia zamontowania. I opony terenowe. I teraz tak, teoretycznie na tych oponach jeżdżę cały czas i byłem już kilkukrotnie w terenie. Dają sobie radę, jednak to są opony szosowe i ich wadą jest to, że one są fajne, bo są lekkie, teoretycznie, ale jest łatwo na przykład o przebicie takiej opony, a chciałbym chyba ATK, mimo że nie jestem zwolennikiem opon typu AT, bardziej wolę MT, natomiast ten samochód nie będzie jeździł w rajdach, nie będzie jeździł mocno w terenie, tylko to jest samochód do turystyki, do auta rodzinnego, na długie wyjazdy, długie wyprawy. Gdzieś może chciałbym jeszcze Bałkany tym samochodem objechać, przejechać.
Więc pewnie pójdę w opony typu AT, zobaczę, albo przerzucę te opony, które mam w mojej Grand Vitarze, albo po prostu kupię sobie nowe, bo tamte już chyba też 4 lata mają. Ale zobaczę w ogóle jakie opony, czy Goodyearki, czy jakieś inne ateki, może jakieś Yokohamy, nie wiem. Natomiast mam jeszcze też opony zimowe do tego samochodu, razem z autem kupiłem. W sensie dostałem razem z autem. I pewnie bym te opony zdjął, wystawił na sprzedaż i po prostu jak się sprzedadzą, to wtedy bym kupił opony typu AT i założył i nie będę tutaj robił żadnego liftu zawieszenia i większych kół, dlatego że tak jak Wam pokazywałem w moim pierwszym materiale z Dacią Duster i był to wycinek, jak Damian pokazuje, dlaczego warto lub nie warto robić lift zawieszenia w Dacii, że mimo zastosowania dwucalowego liftu i tak nie założymy większej opony jak 225, tu jest 215 i naprawdę mi nie brakuje tego prześwitu. W terenie sobie spokojnie daję radę, a też nie chcę zakładać większych kół, bo większe koło to jest większe obciążenie dla napędu. A tu nie ma reduktora, więc też nie chcę, żeby się sprzęgło szybciej paliło, więc po prostu będzie 215, 65, 16, tak jak jest oryginał. Zobaczę jeszcze, jak mnie fantazja poniesie, bo jeżeli kiedyś będę jeździł więcej w terenie, to plan jest taki. Na razie tego nie tykam, ale tu będzie obcięcie. Będzie równo z tego, to co jest czarne i poniżej, tego nie będzie. Będzie tylko góra. I to po prostu będzie sama górna część zderzaka. Natomiast w przednim zderzaku będzie ta sama sytuacja. Czyli tutaj to, co jest czarne, obcinamy. Przeciwmgielnych światełek nie będzie. I tu będzie wyciągarka. Elektryczna płyta jest dedykowana do Dacia Duster, więc nie ma problemu z szukaniem. Nie ma z tym najmniejszego problemu. I po prostu będzie tylko tak obcięte. Zobaczę jeszcze intercooler tutaj mam, zobaczę jak to będzie pasować. No i tutaj z tej strony będzie snorkel, tylko jeszcze muszę zamontować. No i tak jak mówiłem, bagażnik dachowy. A tu są winietki, tak jak wam mówiłem, ten samochód naprawdę był za granicą. No i co, tak w sumie dużo się nie zmienił. Trochę tam naklejeczek dotarło, ale to jak to można zawsze zerwać. Więc w sumie polecam ten samochód. Czy w środku coś się zmieniło? W sumie to nie. Jedynie co doszło, radio z ekranem. Gdzieś kupione na Allegro, najtańsze po prostu z funkcją kamery cofania. Na razie radio jest zamontowane tylko, bo tyle włożone, bo muszę zamontować kamerę cofania, jeszcze jest niepodłączona, tylko po prostu jest radio.
I w sumie tyle. Tutaj nic się większego nie zmieniło. Kończąc ten pewnie długi już odcinek i monotonny może dla niektórych. Dlaczego Dacia Duster? Spalanie. W trasie jestem w stanie zejść 5-5,5 litra. Na autostradzie to jest takie 6,5 litra. Przy średniej prędkości 110-120. I po mieście też jestem w stanie mieć spalanie rzędu 6-6,5 litra. Wskaźnik na komputerze mi przekłamuje, przynajmniej w moim samochodzie. Natomiast jak patrzę na dystrybutorze od odbicia do odbicia, no to nawet pół litra, 0,7 nawet były momenty, że po prostu przekłamywało względem tego, co wyszło na dystrybutorze, a tego, co było na komputerze. Więc ze spalania jestem bardzo zadowolony i jestem w stanie zrobić nawet 1000 km na jednym tankowaniu, gdzie w poprzednim samochodzie, czyli w Ładzie Niwie, no to było to nie do zrobienia, bo bez problemu można spokojnie jechać sobie z większą prędkością. Troszeczkę jest głośniej powyżej takiej stówy, ale nawet przy 120 można normalnie rozmawiać, nie trzeba jakoś mocniej radia podgłaszać. Mamy klimatyzację, elektryczne szyby, z tyłu mamy co prawda w mojej wersji kolbki, ale są też wersje z elektrycznymi szybami z tyłu. No i co? Normalny samochód, jest tego dużo na ulicach, a jak jest dużo na ulicy, to też jest dużo części w razie czego, więc czy to używane, czy nowe, naprawdę nie zrujnuje to budżetu. Czy polecam? Tak. Kupił w sytuacji, gdyby ktoś dzisiaj... Auto nie jest na sprzedaż i nie planuję sprzedaży, bo naprawdę mi się nią osobiście fajnie jeździ, jestem bardzo zadowolony z tego samochodu. Ale gdyby ktoś przyszedł i zapłacił mi tyle, ile mi kosztowało ten samochód, żeby wyjść na zero, bo wiadomo, że na aucie się traci, to bym go sprzedał. I myślę, że kupiłbym też Dacia Duster, ale pewnie drugą generację, po prostu żeby było już młodsza. Trochę dołożył i kupił dwójkę. Jednak ja jestem zadowolony, że mam jedynkę przedliftową, z tego względu, że chciałem mieć wskaźnik temperatury silnika, bo w poliftowej tego nie ma. Jedynie co można sobie wczepić komputer pod gniazdko OBD i po prostu mieć na żywo temperaturę silnika. Natomiast tutaj jest normalnie wskaźnik, więc to mi się podobało i z tego też szukałem. Mam hak, mam 4x4, mam klimatyzację, elektryczne szyby, wspomaganie układu kierowniczego. Naprawdę normalny samochód, bez jakichś tam udziwnień.
Jestem bardzo zadowolony i polecam naprawdę każdemu jako suwa, to Dacia Duster. A, jest dużo części, bo mamy płytę pod wyciągarkę dedykowaną, lift zawieszenia od podkładek przez Eibacha, Dobinsona, różne firmy. Snorkel, na Allegro wchodzimy, jest dedykowane. Opony, no powiedzmy tam, kto co lubi. Blokada tylnego mostu można sobie zamontować. Jest kilka osób, które w Polsce mają blokadę tylnego mostu typu Rock Ride, czyli po prostu jak jest napęd z wału, to ona się załączy. Ja nie mam, nie planuję jej mieć. Jedynie co to założyłem po prostu wyciągarkę z przodu. I w sumie może jakiś lift na podkładkach kiedyś, ale nie planuję. Uważam, że Dacia jest na tyle fajna i daje sobie radę w terenie, że nie potrzebuję. Jeszcze się nigdy Dacią nie zakopałem tak, żeby mnie ktoś wyciągał. Ładą raz. Jakby się ktoś zastanawiał jeszcze, czy Dacia Duster jest dobrym autem wyprawowym, to powiem Wam, zależy dla kogo. Natomiast nigdy nie miałem problemu, żeby się spakować tym samochodem, czy w dwójkę, trójkę, czwórkę, naprawdę było po prostu poprawnie. Nie jest to może największe auto, wiadomo, Toyota Land Cruiser i ogólnie też chciałem kupić Land Cruisera, ale kupiłem Dacię i jestem bardzo z tego powodu zadowolony, bo pali mniej, części są tanie i naprawdę w zupełności mi wystarcza. Więc bagażnik jest w zupełności wystarczający, żeby się spakować na wyprawę. Ja tym samochodem jechałem tak naprawdę aż do Włoch i nie było problemu z bagażnikiem. Praktycznie pół bagażnika miałem załadowanego, pół miałem puste. Jeszcze z tyłu są miejsca na kanapie, więc naprawdę lodówki, nie lodówki, wszystko w tym samochodzie się mieści. Mam nadzieję, że Wam się podobało, więc możecie subskrybować, lajkować. I jak się Wam podobało, to dajcie znać w komentarzu, co się podobało, co się nie podobało, co poprawić. I możecie też napisać w komentarzu, czy chcecie zobaczyć, jak ten samochód radzi sobie w terenie, na takim jakimś delikatnym piaseczku, coś takiego. Jestem w stanie to jakoś ogarnąć dla Was, tylko dajcie mi znać w komentarzu, czy chcecie coś takiego zobaczyć. No i co? Widzimy się w kolejnym materiale, pewnie z Litwy, Łotwy, Estonii za tydzień w sobotę o 10. Tak jak samo ten materiał będzie punktualnie w sobotę o godzinie 10, więc trzymajcie się, na razie, cześć!